Siema, witam z tej strony IGOR Games, nie wiem czy to. Dobra, y, siemaneczko, siemaneczko, dzisiaj testujemy nową grę. No nie testujemy, grałem już nią sporo. Ja lubię w nią grać, więc y, nią zagramy. Na początku zagramy w to. Wielkie szczęście, ja go nie mam. Ale jak widzę piątego, to będzie sukces. Więc zobaczymy. Ja to teraz czekam. Dobra, trafiłem. Taka rakieta będzie, jak przegram, więc zobaczymy. Zobaczymy, widzowie. Jeszcze, okej, dobra, koniec ładnie. O, taka rakieta co była po lewo górnym. Dobra, co teraz damy prawy górny, proszę. Dobra, jest. Przy pięciu kończę, żeby nie było. Albo dobra, nie będę. Jest, dobra, dobra, lecimy tu. Dobra. Nie zwalniamy tempo. Ja lecę tak jakoś dziwnie, tak, że taki schemacik mam i do dziesiątego. Nie no, dobra, dobra, dobra. Siła, lecimy do końca. O, zajebiście. O, o czym mówiłem? Wziął, nie bym był takim debilem, to bym miał. E, dobra, widzowie. E, zagramy sobie coś na szczęście skrzynce. Znaczy no, woreczek. Coś takiego. Zagramy sobie. Proszę zostawić łapę do góry, nic was to nie kosztuje. Subika, nic was to nie kosztuje. A dla mnie to jest zarąbiście. A co to jest za gówno jest? Jakiś turnament. A, strona produkt. Dobra. Dobra, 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 dobra. Najpierw to. E, a później ten turnament spróbujemy. No dobra, w tym jestem zajebisty. Patrzcie. Nie ma lepszego ode mnie. No ta, ta. Każdy ma tyle samo, wiem, wiem, wiem. Gramy, lecimy. Ta. Idziemy. Ma na trzydzieści też kółko to jest w środku. Czyli mogę dalej dawać. A. Patrz, pięknie. Cyk, trzy dychy. Cyk, trzy dychy. I widzisz, jak jestem zajebisty. I patrz. Pyk. Kurde, pieczone. Cyk. Kurczę, no. sto czterdzieści, nie ma tragedii czy coś tych, ale mogło być lepiej, wiecie, wiecie, wiecie. Nie no, nie. Żarty se stroicie. Dobra. A, nie mam szans chyba. A. Jak nie tra... Dobra, nie podoba mi się to. Ojej, te przybliżenie, jak mnie to denerwuje. Nic to nie zmieni już. No ale dobra. No to miał coś zmienić, to okej. Wow, juhu. Nie, ja nic nie chcę. Dobra, nie ma tego teraz. Nic nie kupuję. Oczywiście. Możecie wejść na mojego TikToka, jak chcecie. Jak nie, to nie, nie chcecie, to nie wchodźcie. Ojej, ile to kosztuje? No, dużo mam pieniędzy. Dobra. Yy, czekaj, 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 to damy, żeby nie przegrał, bo jak przegram, to będzie mi smutno. Ojej, ale składź, ale mają tego. Ja sobie ulepszałem. I no. Widzowie, jestem dobry w to, jestem super. Dobra, teraz chwilę skupienia.
Love. One.
Out.
Love. Two. Love. Three.
Out.
One. Three. Play. Match point.
Aha. Ja bez mikrofonu chyba mówiłem. Dobra, nieważne. czterdzieści pięć staminy. Chłop ma. Słabo. Nie wiem jak to z serwisem, ale się cofnę, bo jak mi lufę, no właśnie da to. A nie, sto osiem to dobry serwis. Dobra, jeden zero, let's go. Teraz ja muszę dobrze serwować. Nie, tam. Skurczybyk. Serena Williams. <laughs> Nie no, nie no. Legenda, ale... Chyba nie no. Ale Federer, Rafa to są podwójnie legenda, bo... Nie da, nie dam się, dobra, dam się nabrać. Wiedziałem. No i tyle z mojej gry. <laughs> Ojej, no ale popsuła. Przepraszam, uszy mogą zaboleć. Uuu. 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 W dupę. Słabo serwuję coś. O nie, nie ma co serwuję. Nie, no po co ja podchodziłem? Nie. Widzowie, wszyscy płaczemy w komentarzach. Dobra, czy, czy... Jak chcecie, to mówcie, że jestem kidem. Ja tak nie uważam.
No i tyle z mojej gry. Tak wierzyłem w ten mecz. O, w dupę. Nie, co, coś jest. C cztery, dobra, przepraszam. Nagrywam przed, przed chwilą odcinek z Football Rivals. Jak chcecie, to wejdźcie. Tam też było trochę śmiechu. Znaczy śmiechu. Nie było tam śmiechu, ale możecie się ze mnie pośmiać przynajmniej. Nie wiem, mam więcej odcinków. Możecie się ze mnie pośmiać. Jak tak bardzo chcecie, możecie się ze mnie pośmiać. Ojej. No teraz jak gram, możecie ze mnie pośmiać, bo nie umiem grać. Więc proszę, śmiejcie się w komentarzach, jak tak bardzo wam chcecie. Nie no, i ona odebrała jeszcze akcję w grę. Śmiejcie się, śmiejcie. Dobra, ja kończę, bo za długo trwa ten mecz. Ten... Jak ona tak mocno sto trzydzieści cztery, jak mocniej woliłem. To tańce, kurde, dzikie ręce. Ach, jak zawsze przegram. Dobra, teraz wygram, widzowie. Jak nie, jak teraz wygram, to mi dawać, dajecie mi suba i łapkę. Jak przegram, to mi nie dajecie. Chyba że chcecie. Dobra, ma sobą staminę roz, do rozjechania. Ale forehand, backhand ma, do, no, no ma lepsze ode mnie. Yy, teraz damy tego Joker Korca, bo karca, Korca, nie wiem jak się to nazywa, nie widziałem. To może mi lepiej będzie, pomoże mi coś bardziej? Ja wiem, bo tamto to takie denne było troszkę. No sto sześćdziesiąt dziewięć, jasne, nie mogę dać, ona da sto trzydzieści cztery, no. Ta gra jest chora. Dobra. Ojej, no jeszcze dzisiaj będzie z czegoś innego jeszcze odcinek. No jeszcze nie jeden. A jeszcze z Football Rivals o dziewiętnastej trzy z meczu, no i tyle. Będzie. Yy, chodzę do siatki troszkę i jakby nie skończyć, to cię przerobuję. No. <clears throat> Wyszło. Może nie będę podchodził. No nie będę. sto dziesięć na godzinę. Oj, wiem. O ludzie. No chyba go głowa boli. Nie no, sto osiemdziesiąt też nie jest źle. A co z tego? Koń tak zajebiście gra, no i tyle. Oj, oj, dawaj, uciekaj. Kurde, ma mało staminy, no. Nie mogę go porobić. Pyk. Come on. Dwa, trzy, kibicujcie mi w komentarzach. Zajebiście, ja sam idę. W takim akurat zajebistym momencie. Nie mogę jeszcze chwilę pograć, jak miałem mało staminy, ja też mam mało staminy, nie mam więcej niego.
No i nie dacie mi suba. To teraz za łapkę. Ostatni mecz, nie będę się już męczył. A, sorry za szum, jak będzie. Wynik mnie teraz już nie ogląda, nikt nie dotrwał do tego momentu, ale po prostu mówię. Jeszcze jeden zagram, pomęczę się. Sorry za szum ogólnie, jak będzie, wiem, profesjonalnym youtuberem nie jestem. O, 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 teraz wygram. Teraz wygram. Jak przegram, to się... Nie wiem, co sobie zrobię. Ale będzie mi smutno. Dobra, teraz wygram, on jest słaby. Czy jest do dupy. Przecież on bije ledwo. No, chodź tu. Come on, ale piękne to było uderzenie, co nie? Nie. Dobra, wiem. Dobra, jak wolny całej siły, no to nie odbierze. Ale sto dziesięć na godzinę to był serwis. Jakim cudem? dwieście cztery, przecież przecież to takiego siły nie ma, takiej siły nie ma. O matko. A mój, no mocniejszy jest, no. To czemu on tyle siły nie ma? sto osiemdziesiąt jest mocniejszy, on ledwo odbiera. Ja odbieram na... Nie no. Widzowie, są, są ciężary. sto siedemdziesiąt pięć taki mocny serwis, no. Co? Na ciało. Ledwo odbił. Nie no, chyba nie. Come on. No ten serwis był mocniejszy, sto osiemdziesiąt siedem, te wszystkie poprzednie. I to jest sto osiemdziesiąt, tyle co ja, to ledwo leci. Nie, nie. Jak ja to przegram. Tak. Okej. Pchnę go serwisem. No jak on do tego no biega. Dobra, jest. Wygrana. Jeden mecz wygrana. No, dzięki za ten odcinek. Dajcie suba, łapkę. Tysiąc subów, chcę mieć przycisk. No.